Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednym z najnowszych udoskonaleń krajowego przemysłu samochodowego jest silnik VAZ 11183. Początkowo został opracowany jako zamiennik moralnie i technicznie przestarzałego modelu silnika spalinowego 2108 i jego modyfikacji. Jednak później te jednostki napędowe zaczęły uzupełniać samochody VAZ 1118 Kalina. Charakterystyka techniczna i urządzenie. Silnik VAZ 11183 zaczął być rozwijany w 1997 roku, kiedy nadszedł czas, aby odejść od silników gaźnikowych i w pełni uruchomić wszystkie linie produkcyjne silników wtryskowych. Pierwsze jednostki napędowe zostały zainstalowane w VAZ 2109, ale wraz z wejściem na rynek tak słynnego sedana jak Lada Kalina, wszystkie modele z tej serii otrzymały ten silnik. Główne parametry techniczne silnika Lada Kalina, nazwa, charakterystyka, oznaczenie 11183, oznaczenie 1.68 V, typ wtryskiwacz paliwo, benzyna, układ rozrządu 8 zaworowy, liczba cylindrów 4, zużycie paliwa 9,6 litra, średnica tłoka 82 mm, zasoby 200-250 tysięcy kilometry. Silnik 1118 jest wyposażony w układ chłodzenia cieczą. W tym przypadku temperatura robocza silnika wynosi od 83 do 103 stopni Celsjusza. 4 cylindry i 8 zaworów pozwalają optymalnie wykorzystać określone zasoby silnika spalinowego VAZ. Ponieważ silnik Lada Kalina został pierwotnie zaprojektowany do montażu w budżetowych wersjach samochodów VAZ, koszt konserwacji nie był wysoki, dlatego niedrogie oleje półsyntetyczne o oznaczeniach 5W30, 5W40, 10W30 i 10W40 są idealne dla tej jednostki napędowej, co pozwala znacznie zaoszczędzić na konserwacji. Odbiornikiem silnika 11183 stał się silnik, który jest montowany w Ładzie Granta, VAZ 21183. Wraz ze wzrostem cen benzyny wielu kierowców zaczęło instalować w swoich samochodach urządzenia gazowe. W pierwszych modelach silnika, po krótkim okresie użytkowania, stało się jasne, że silnik nie jest przystosowany do gazu, ponieważ grupa tłoków i zawory szybko się paliły. Dlatego w przyszłości projektanci producenta wzięli pod uwagę i poprawili tę wadę. Konserwacja.
Konserwacja silnika 11183 jest przeprowadzana zgodnie ze specjalną kartą techniczną opracowaną przez producenta. Rozważmy więc szczegółową kartę techniczną konserwacji. Konserwacja i naprawa silnika VAZ 11183 to 1. Wymiana oleju. Wymiana filtra oleju przeprowadza się po pierwszych 1000 do 1500 km przebiegu. Ten etap jest również nazywany docieraniem, ponieważ następuje docieranie elementów silnika. To 2. Drugi przegląd jest przeprowadzany po 10 000 km przebiegu. Ponownie wymieniany jest olej silnikowy i filtr, a także wkład filtra powietrza. Na tym etapie mierzone jest również ciśnienie w silniku i regulowane są zawory. To 3. Na tym etapie, który jest wykonywany po 20 000 km, przeprowadzana jest standardowa procedura wymiany oleju, wymiana filtra paliwa, a także diagnostyka wszystkich układów silnika. Konserwacja 4. Czwarta konserwacja jest prawdopodobnie najprostsza. Po przejechaniu 30 000 km wymieniany jest tylko olej i wkład filtra oleju. To 5. Piąty przegląd jest jak drugi oddech dla silnika. Tym razem zmienia się wiele rzeczy. Zastanówmy się więc, jakie elementy zostaną wymienione podczas piątego przeglądu. Wymiana oleju, wymiana filtra oleju, wymiana filtra powietrza, wymiana wkładu filtra paliwa, wymiana paska rozrządu i rolki, w razie potrzeby pasek alternatora, pompa wody, uszczelka pokrywy zaworów, inne elementy wymagające wymiany, regulacja zaworów, podczas której regulowany jest mechanizm rozrządu. Kolejne przeglądy są przeprowadzane zgodnie z mapą 2 do 5 przeglądów przy odpowiednim przebiegu. Strojenie silnika 11183. Strojenie silnika 11183 jest dość proste i może być wykonane nawet przez niedoświadczonego kierowcę. Pierwszą rzeczą, którą robią kierowcy, jest tuning chipów. Jest to procedura pompowania komputera pokładowego samochodu w następującym celu. Proces demontażu głowicy bloku, zmniejszenie zużycia paliwa, zwiększenie charakterystyki mocy, zrównoważony. Ma to miejsce, gdy istnieje równowaga między zużyciem paliwa a mocą. Kolejnym etapem, w którym silnik jest udoskonalany, jest wymiana mechaniki. Ta kategoria tuningu obejmuje zmianę grupy tłoków na lżejsze, instalację ulepszonego mechanizmu rozrządu, wymianę pompy wody na bardziej wydajną i silikonowych przewodów chłodzących, a także zastosowanie bardziej ulepszonego układu wtryskowego. Wszystko to pozwala zwiększyć moc silnika o 30 km. Ostatnim etapem tuningu jest modyfikacja silnika. Do tego etapu można przypisać instalację filtra zerowej rezystancji, wymianę i regulację układu zapłonowego na wczesny, a także optymalizację pracy elektroniki. Wnioski.
Silnik 11183 od AvtoVAZ to uproszczona wersja silnika 2111, który jest instalowany w samochodach niskobudżetowych, takich jak VAZ 2109 i Lada Kalina. Ta jednostka napędowa jest dość łatwa w naprawie i tuningu. Nawet teraz można spotkać kierowców, którzy z łatwością przeprowadzają konserwację, naprawę i udoskonalanie tej jednostki napędowej własnymi rękami. Silnik ten zapisał się w historii krajowego przemysłu samochodowego i sprawdził się jako niezawodny i prosty silnik spalinowy.